Dlaczego uratowałem Abigail? Bo jej cześć i cnota były zagrożone? Nie. Bo złamane zostało prawo? Nie. Bo wybrałem mniejsze zło? Nie. To Wielebny i jego trzutka dokonali wyboru. Jestem Wiedźminem. Nie osądzam, nie karzę. Rozwiązuję ludzkie problemy. Nie zawsze mieczem.
Geralt?
Zrobiłem co w mojej mocy, by pomóc Alinie.
Jak to zrobiłeś?
Duch Aliny odnalazł spokój. Celina zaś... Nie mogłem jej pomóc.
Dziękuję, Geralt. Jestem załamany. Kilka dni temu byłem szczęśliwym człowiekiem. Teraz... Nie wiem, chyba wrócę do Koviru. Geralt?
Odebrałem Berengarowi zlecenie. Postanowiłem zająć się problemem.
Tak, mamy tu poważny problem. Podwodne miasto jest źródłem bogactw zapewniającym wiosce dobrobyt. Jakiś czas temu zginęło kilku poławiaczy. Znaleźliśmy tylko dryfującą łódź. To, co było w środku... Rzeźnia, Wiedźminie. Ktoś porąbał ich na drobne kawałki. Później okazało się, że Wodianoi czczą potwora, który łaknie ludzkiej krwi. Składają mu krwawe ofiary na wysepce. Gdyby udało ci się usunąć to monstrum...
Próbowaliście rozmawiać z Wodianoi?
To bezcelowe. Nie rozumieją naszej mowy.
Poza tym podwodne ruiny to ludzkie miasto i mamy do niego prawo. Zabij Dagona, tak nazywa się ten potwór, a zdobędziesz wdzięczność mieszkańców wioski i jeden z diamentów mojego dziadunia.
Tak zrobię.
Dagon wychodzi z wody, kiedy po ołtarzu płynie krew. A ryboludzie też krwawią.
Bywaj.
Tak? Czym jeszcze mogę ci pomóc?
Chciałbym odpocząć. Masz wolny pokój?
Tak, jak dla ciebie pięć orenów.
<laughs> Moja pani, gdzie tu można się coś napić?
Idźcie wzdłuż drogi przy ogrodzeniach i dojdziecie do...
Polecacie?